Cześć, z tej strony Wojtek, a dzisiaj zajmiemy się współczynnikiem p-ratio, czyli czy musisz być szczupły, żeby budować jakościową masę. Współczynnik p-ratio otrzymujemy poprzez podzielenie zmiany beztłuszczowej masy ciała na zmianę ogólnie masy ciała. Czyli dla przykładu, kiedy na przykład jesteśmy na masie i dokładamy tam kilogram wagi i jeżeli połowa z tego to będą mięśnie, czyli ogólnie beztłuszczowa masa ciała, a połowa to będzie tłuszcz, to nasze p-ratio wyniesie zero przecinek pięć, czyli można powiedzieć, że pięćdziesiąt procent wagi, jaką dołożyliśmy, jest to beztłuszczowa masa ciała. W sportach sylwetkowych panuje takie twierdzenie, że zanim zaczniesz robić masę, musisz zrobić minicuta albo redukcję. I argumentowane jest to tym, że kiedy robisz redukcję, zwiększa się twoja insulinowrażliwość, a kiedy masę, zwiększa się twoja insulinooporność. No i kiedy chciałbyś nadal kontynuować masę, nagle magicznym sposobem większość tej energii z nadwyżki kalorycznej będzie szła w tłuszcz, a nie w mięśnie. No i fajnie, to teraz wszyscy się do tego stosujmy i będziemy wyglądać lepiej. Tylko skąd to się w ogóle wzięło? W dwutysięcznym roku światło dzienne ujrzała analiza przeprowadzona przez G B Forbes, zatytułowana Body Fat Content Influences the Body Composition Response to Nutrition and Exercise, czyli tłumacząc na polski, poziom tkanki tłuszczowej wpływa na kompozycję ciała w odpowiedzi na ćwiczenia i odżywianie. I kiedy popatrzymy na ich, na wykres sporządzony z ich analizy, który brał pod uwagę dziewięć badań publicznych i jeszcze, e, część nieopublikowanych, no wychodzi nam, że rzeczywiście to z tego wynika. Czyli mamy tam, że p-ratio wychodzi gdzieś koło zero przecinek sześć, zero przecinek osiem dla grup, które mają tej tkanki tłuszczowej w okolicach pięciu do dziesięciu kilogramów. No a kiedy przechodzimy coraz to dalej, to p-ratio zaczyna nam spadać i osiąga poziom tam zero przecinek dwa, zero przecinek cztery dla osób już otyłych, czyli tam czterdzieści kilogramów tkanki tłuszczowej. I podsumowuję to zdaniem, przekładając już na polski, że w eksperymentach trwających co najmniej trzy tygodnie, jakby wzrost tkanki tłuszczowej u ludzi szczupłych oscylował wokół sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent tkanki beztłuszczowej, a gdzie u osób otyłych było to już tylko trzydzieści do czterdziestu procent tkanki beztłuszczowej. Jak widzimy, wygląda to dosyć obiecująco. I właśnie po tym badaniu powstało, mm, to nasze twierdzenie.
Tylko gdzie tu jest haczyk? Siedem lat później Kevin Hall, czyli jedna z bardziej kompetentnych osób w kontekście żywienia sportowców, przedstawił zaktualizowaną analizę dotyczącą tego tematu. Po pierwsze dodał badania, które wyszły przez te siedem lat, a po drugie, jak pisze, wykluczył z tego badania Forbesa, czyli tego naszego pierwszego, osoby chore na anoreksję. Teraz, kiedy przyjrzymy się wykresowi przedstawionemu przez Kevina, no te wyniki nie są już takie obiecujące. Kiedy popatrzymy na grupę od pięciu do dwudziestu kilogramów, no te wahania tutaj w, w tej grupie sięgają rzędu sześćdziesięciu punktów procentowych. Czyli już ciężko mówić tutaj o jakiejkolwiek korelacji. Kiedy idziemy dalej, no ta ilość badanych jest bardzo mała. No ale wciąż widzimy, że są te odchylenia o trzydzieści punktów procentowych, tam na samym końcu wciąż mamy odchylenia jakieś dwadzieścia. No i można powiedzieć, że już nic nam to nie mówi. Poszedł on jednak o krok dalej i przedstawia nam drugi wykres, który tym razem również dotyczy p-ratio, ale w trakcie redukcji. I kiedy popatrzymy na grupy tutaj w okolicach pięciu kilogramów tkanki tłuszczowej, no okazuje się, że u nich utrata tej masy beztłuszczowej sięgała rzędu osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu procent. No a kiedy porównamy to z grupą, która miała trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt kilogramów tkanki tłuszczowej, no u nich ta utrata już sięgała rzędu dwudziestu, góra trzydziestu procent. Jak nie trudno się domyślić, kiedy analiza Forbesa brała pod uwagę osoby z anoreksją, to osoby nie miały te dwadzieścia kilogramów tkanki tłuszczowej, tylko częściej <laughs> gdzieś koło pięciu. Tak więc u nich już ta utrata beztłuszczowej masy ciała była na tyle wysoka, że ich organizmy nie mogły normalnie funkcjonować. Dlatego kiedy te osoby przeszły już na tą, na nadwyżkę kaloryczną, ich organizm jak najszybciej chciał przywrócić tą tkankę beztłuszczową do poziomu, w którym by mógł normalnie funkcjonować. Temat jednak nie umarł i ekipa Stronger by Science wraz z zaprzyjaźnionymi naukowcami przeprowadziła szereg badań, których łączna ilość uczestników tym razem przekraczała dwieście osób, co jest całkiem sporo jak na badania dotyczące sportów siłowych. Wprowadzili również trochę inną jednostkę, bo z p-ratio był taki problem, że kiedy osoby e, przybierały mięśnie, a jednocześnie traciły tkankę tłuszczową, no pojawiły się wyniki na minusie. I oni trochę to przerobili, ale zamysł był, był wciąż ten sam.
I kiedy teraz przyjrzymy się, co im wyszło, kiedy mamy już tą grupę osób, no dosłownie z cztery razy większą niż w poprzednich badaniach, patrzymy na ten wykres i w sumie nie wychodzi z niego nic, kompletnie nic. Kiedy porównamy sobie tutaj, jak się wam wyświetla tabelka z książki akurat od psychologii, co możemy stwierdzić? Nie wykazano tutaj żadnej korelacji. Chociaż jakby tak trochę spojrzeć, to jednak te wyniki idą trochę w górę. I wiąże się to z tym, że przy pewnym poziomie wysportowania, no mięśnie są takie jakby mm, tarczą dla naszej tkanki mięśniowej. Co można zauważyć trochę przy tych badaniach jeszcze Kevina, gdzie tam było widać, że osoby e, już otyłe w trakcie redukcji traciły dużo, dużo mniej tkanki mięśniowej. I to się trochę z tym łączy, ale wciąż nie jest to jakiś efekt ach, zauważalny na pierwszy rzut oka i nie jest jakiś bardzo istotny. Już na zakończenie, jakie wnioski płyną dla nas, dla zawodników street workout z tych właśnie badań? No po pierwsze możemy spojrzeć właśnie na wykres Kevina, tutaj na osobach na redukcji. Jak wiadomo, kiedy trenujemy pod dynamikę albo pod elementy, no to nasza masa własnego ciała jest tutaj kluczowa, żeby była jak najniższa. Wtedy możemy no, elementy trzymać jak najłatwiej, a w trakcie dynamiki nie puszcza nam chwyt i jest, no, nasze ciało męczy się dużo, dużo wolniej i jest trenować łatwiej, w dodatku jeszcze bezpieczniej. No ale jeżeli popatrzymy, w pewnym momencie przestaje się to już kompletnie opłacać, dlatego że każda, strata każdego następnego kilograma wiąże się z ogromną utratą tkanki mięśniowej, co w pewnym momencie no jeszcze nie bilansuje. Krąży e, chociażby takie porównanie. Co zrobić, kiedy chcesz zwiększyć swojego maksa o jeden kilogram w podciągnięciu? No możesz albo zbudować siłę, żeby podciągnąć się z tym kilogramem więcej, albo stracić kilogram masy. Tylko w pewnym momencie stracenie kilograma masy spowoduje, że stracicie więcej siły niż ten kilogram wynosi, czyli na przykład wasz maks spadnie o dwa kilogramy, czyli pomimo, że stracicie jeden kilogram i moglibyście się teoretycznie podciągnąć z tym kilogramem więcej, no wy siły straciliście na dwa i pociągniecie się o kilogram, yy, o kilogram mniejszym ciężarem. No a dla osób, które ćwiczą już stricte pod siłę, czyli albo street lifting, albo trójbój kalisteniczny, no i widzimy, Dopóki ta dodatkowa masa ciała wam nie przeszkadza w waszych wynikach, no nie ma sensu się po prostu tym przejmować. Będziecie zyskiwać tyle samo mięśni, co osoby szczupłe. No a jeżeli wam po prostu wygodniej jest być na wyższej tkance tłuszczowej, ma jeść więcej, nie przejmować się tak dietą, no to po prostu możecie robić to dalej i nie będzie to miało negatywnych skutków na waszą kompozycję ciała. No jak widzimy, teorie potwierdzone nawet badaniami naukowymi nie zawsze muszą być prawdziwe. Tutaj nie wiadomo, do czego doszło, czy osoby, które wyciągały wnioski z tego badania, nie, nie doczytały, na jakich grupach było to prowadzone, czy były zbyt entuzjastycznie nastawione do tematu. No tego się nie dowiemy. Ale jeszcze wspomnę, że to badanie nie było złe, po prostu przenoszenie wniosków <laughs> z badania prowadzonego na grupie osób niećwiczących na grupę osób ćwiczących, jeszcze tam no, przeplatały się te osoby z anoreksją. Zwłaszcza kiedy dotyczy to kompozycji ciała, no jest e, ryzykowne co, co najwyżej. Co najmniej ryzykowne. I potem krążą takie mity i osoby zamiast skupiać się na jakichś rzeczach ważnych, to skupiają się właśnie na takich głupotach. No i żebyśmy się dobrze zrozumieli, minicut czy redukcja przeprowadzona przed masą jest jak najbardziej korzystna. Po prostu niesie ze sobą szereg pozytywnych skutków mentalnych, zdrowotnych. Tylko po prostu p-ratio nie jest jednym z nich.
Can you hear the sound? We're the revolution. We're the revolution.